Nowość, tak zwane interceptory, czyli przechwytywacze, drony do zwalczania bezzałogowych systemów powietrznych przeciwnika. Oczywiście mam tutaj na myśli głównie drony Shahed i Gierań dwa, e, będące zagrożeniem dla obywateli każdego dnia w Ukrainie. Co istotne, w obecnej chwili około pięćset takich systemów jest wysyłanych przez Rosjan dziennie. Właśnie dlatego istotne było stworzenie systemu, który jest niedrogi, kilkukrotnie tańszy od dronów Shahed, tak aby zwalczać je ekonomicznie, ponieważ nie jest sztuką e, zwalczanie dronów takich jak Shahed czy Gierań za pomocą bardzo drogich systemów walki przeciwlotniczej, a istotne jest to, żeby zwalczać je systemem, który generuje bardzo niskie koszty i w tym wypadku wojna ekonomiczna ma również znaczenie. Co istotne, platforma Bumblebee używa kamery FLIR. Drony produkowane przez U M O Ukraina zostały opracowane we współpracy z ukraińskimi wojskami specjalnymi i cały czas są update'owane. We wszystkich rozwiązaniach, które prezentujemy podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego, zastosowana jest najnowsza technologia mająca swoje uzasadnienie bezpośrednio z pola walki. Właśnie dlatego wybraliśmy systemy, które są cały czas update'owane i pozwalają na dostosowanie oraz dostosowywanie ich do warunków obecnego pola walki. W tym roku prezentowaliśmy bardzo szeroką ofertę systemów bezzałogowych, zaczynając od bezzałogowców U M O, gdzie prezentowaliśmy system Hydra, dokładniej zwany również U M O dziesięć łamane na trzynaście O lub R. Są to drony F P V, ich nazwa pochodzi w zależności od wielkości ramy dziesięcio- lub trzynastocalowej, a także systemu komunikacji R oznaczającego komunikację radiową oraz O oznaczającego komunikację za pomocą kabla światłowodowego. System Hydra, jego nazwa wywodzi się z faktu, iż unikalną cechą naszych dronów jest możliwość kontrolowania do dziewięciu jednostek z jednej stacji naziemnej. Pozwala to na zaminowywanie obecnego pola walki za pomocą przedmiotowych dronów. Operator w każdej chwili jest w stanie przełączyć się na dowolnego z kontrolowanych przez niego dronów i wykonać atak. Co istotne, w wersji dziesięciocalowej dron U M O dziesięć O jest w stanie pokonać w oparciu o kabel światłowodowy dystans piętnastu kilometrów, natomiast w przypadku U M O trzynaście O dystans wynosi aż dwadzieścia pięć kilometrów. Jak doskonale każdy zdaje sobie sprawę, takie drony są niemożliwe do zakłócania ze względu na ich sposób komunikacji. Kolejnym z prezentowanych przez nas produktów jest dron U B sześćdziesiąt D, producenta Ukrainian Armor, największej ukraińskiej firmy zbrojeniowej.
Firma Ukrainian Armor produkuje amunicję moździerzową, artyleryjską i ponieważ kaliber sześćdziesiąt milimetrów stał się bezużyteczny na obecnym polu walki ze względu na jego niski zasięg i strefę śmierci na froncie wynoszącą około dwudziestu kilometrów, amunicja moździerzowa sześćdziesiąt milimetrów została przekazana na drona, czyli tak naprawdę dron został zbudowany na podstawie pocisku moździerzowego sześćdziesiąt milimetrów, jego zasięg wynosi minimalnie szesnaście kilometrów i jest to jedyne takie rozwiązanie, które natychmiast po wyjęciu przez operatora jest gotowe do użycia. Jedyne, co należy zrobić, to wyjąć i podłączyć baterię i odbezpieczyć mechanizm zabezpieczający zapalnik w głowicy. W tym wypadku czas przygotowania drona do walki wynosi jedynie do pięciu minut. Co istotne, to rozwiązanie jest bardzo bezpieczne dla żołnierza, ponieważ w większości systemów F P V wymagane jest osobne podwieszanie środków bojowych, co może być przyczyną utraty zdrowia lub życia i e, takie przypadki wielokrotnie zdarzały się na polu walki. Właśnie z tego powodu firma Ukrainian Armor opracowała drona, który jest w stu procentach bezpieczny dla żołnierza i pozwala na bardzo szybkie rozpoczęcie misji. Nic więcej po prostu nie potrzeba. Kolejnym z prezentowanych przez nas rozwiązań jest system Killer Duo. System składa się z dwóch dronów. Drona RAM dwa X, jest to dron uderzeniowy, do wyboru jest sześć różnych głowic, oraz dron zwiadowczy Shark M. Ta para razem pozwala na rażenie celów z dystansu stu osiemdziesięciu kilometrów. Potwierdzone straty po stronie rosyjskiej to kilka miliardów dolarów. System służy do likwidacji celów wysokiej wartości, które znajdują się znacznie za linią frontów, takich jak chociażby systemy radarowe czy systemy obrony przeciwlotniczej. Jeśli chodzi o tą parę, to Shark pełni również rolę przekaźnika, ponieważ sam dron RAM dwa X posiada zasięg stu dwudziestu kilometrów, natomiast przy użyciu również drona Shark M, który przekazuje do niego sygnał, zasięg zestawu wynosi aż sto osiemdziesiąt kilometrów, co pozwala na rażenie celów wysokiej wartości, jak przed chwilą wspomniałem. Kolejną z prezentowanych przez nas platform jest dron naziemny Protector. Jest on również produkowany przez firmę Ukrainian Armor. Został on stworzony w oparciu o prosty fakt. Firma Ukrainian Armor produkuje główne wozy ukraińskich e, sił zbrojnych. Są to wozy Nowator. Mając szerokie doświadczenie w projektowaniu wozów opancerzonych, e, w związku z prośbami od ukraińskiej armii stworzyli drona, który pozwala na dostawy na linię frontu, wyposażenia, amunicji lub ewakuację rannych. Jest to po prostu platforma, która może być z, przystosowana w zależności od potrzeb wojska. Dron Protector zasilany jest za pomocą silnika V sześć, trzy litry diesel i może być sterowany zarówno przez sygnał radiowy, jak i przez Starlinka. W przypadku używania komunikacji Starlink jego zasięg wynosi ponad czterysta kilometrów, ponieważ jest to najzwyczajniej połączone z bakiem paliwa znajdującym się w pojeździe.